Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy na stronie C S G O Cases kropka com. Jednak przed samym otwieraniem zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, do zostawienia lajka i używania naszego ref kodu, którego możecie użyć pod, po kliknięciu doładuj się, potem ref kod i wpisujecie tutaj Strixet trzy i klikacie użyć. Pamiętajcie o tej trójeczce. Yy, kod daje Wam, yy, oczywiście dziesięć procent do depozytu i dolarka na start, także zachęcam. Dobra, a więc pierwszą skrzyneczkę, taką, taką roz-, rozgrzewkową, może taką poufną byśmy pootwierali. Tutaj są całkiem fajne skinki, na przykład taki Hot Rod, fajnie, on jest całkiem drogi, tak samo Poseidon. Ogólnie te wszystkie tutaj skinki na górze są dosyć sporo warte. Fajnie jakby nam też ta M K dropła, ale dobra. Otworzymy oczywiście pięć naraz. Eee, i co? Eee, szybciutko otwieramy. Dobra, więc pierwsza skrzynka, no nie za ciekawie, bo jesteśmy na minus jakieś siedemnaście złotych. Dobra, następna. O, tutaj już plusik. Eee, parę złotówek. Okej. No tutaj dosyć spory minus. Eee, o, tutaj za to duży plus. Ta M K oddała i ten A U G. Całkiem fajnie. Eee, dobra. Możemy otworzyć sobie jeszcze raz. I... A tam prawie było do właśnie tego Blue Phosphora. On chyba trzy tysiące kosztuje, więc dobra. Jak prawie nam coś takiego dobrego dropu, więc to możemy otworzyć jeszcze raz. I... No niestety minus. Albo na zero? Chyba było na zero, dobra. To teraz może otwórzmy sobie tajną skrzyneczkę. W tajnej już jest o wiele więcej jakichś skinów. Takich całkiem fajnych. Yy, no na pewno byśmy chcieli tego White Lotusa albo Gungira. Yy, albo oczywiście Dragon Lorkę. Bardzo fajne skinki tutaj są, więc otwieramy. Oczywiście pięć i z pierwszej skrzynki... Uuu, duży plus, duży plus. Dobra, no sto pięćdziesiąt złotych na plus wyszliśmy, więc fajnie. Następna. O, tutaj już na minus trzy dyszki. Dobra. Tutaj też troszeczkę na minus, chyba nawet nie troszeczkę. Dobra, tutaj osiemdziesiąt trzy złote, minus sześć dyszek. I u, tutaj całkiem duży plus, bo ponad sto złotych, nie, dziewięćdziesiąt złotych, no, to całkiem git. Dobra. Następna tajna i nic ciekawego. Dobra. No i tutaj minus sześć dyszek, no dobra. Dzisiaj, dzisiaj chyba nie za bardzo oddała ta tajna. Oczywiście w późniejszym, y, etapie odcinka otworzymy noż, skrzynkę noży. Jak widać, są tutaj same noże i to naprawdę drogie. Dobra. Y, o, widzę, że wyłączyli Supermana. No, była to naprawdę fajna skrzynka, można z niej było Dragon Lorkę dropnąć.
No dobra, więc teraz otwórzmy może złotą skrzynkę. Ostatnio mi oddała, więc możemy otworzyć. Dobra, pierwsza stówka i minus pięć dyszek. Następna. No, nie za dobrze. Dobra. Uuu. Tutaj taka M K. Dwie stówki. Czyli sto złotych na plus. Tutaj minus. U, minus. Dobra. O, a, myślałem, że będzie plus, ale to jest niestety Field Tested Asimov. Bardzo ładny skinek. Dobra, tutaj minus pięć dyszek. No i minus. Dobra, ostatni raz. I... No niestety. Dobra. Możemy teraz zrobić mały pojedynek skrzynki szczęśliwej i szczęśliwej dwójeczki. Niekoniecznie zawsze ta droższa będzie miała lepszy drop, bo czasami nawet ta potrafi dużo dać. Zwłaszcza takim Skeleton Knife'em z Slaferem to wy-, wygrałaby z automatu, wydaje mi się. Więc dobra, otworzymy po dwadzieścia pięć takich skrzyneczek i zobaczymy. Dobra, więc pierwsza skrzynka. O, tutaj plus pięć dyszek. Fajnie, pompa, Hyper Beast. Dobra. Następna skrzynka. I tutaj znowu plus. Znowu ta sama pompa, czyli nowa. Fajnie, fajnie. Dobra. Znowu. I... Oj, tutaj minusik. pięć dyszek, ale dobra. Następna. Oj, tutaj znowu minusik. Trzy dyszki. I to chyba było tyle. Tak, tak mi się wydaje. Dobra. Więc następna szczęśliwa dwójka. Teraz, o, jak widzicie, dwie takie skrzynki kosztują więcej niż pięć tamtych. Więc tutaj mo- może być bardzo ciekawy loot, ale zobaczymy. Dobra, więc pierwsza i tutaj na minus pięć dych. Dobra, następna, znowu minus. No, nieciekawie. Znowu minus i to sto pięćdziesiąt złotych. To już są poważne kwoty. No, kolejny minus sto pięćdziesiąt. I ostatni raz. Oho. I chyba tym ostatnim dropem wygrała. tysiąc złotych Akacz. No nieźle. Myślałem, że już to będzie po, po tym. Po wszystkim, ale jednak nie. Więc szczęśliwa dwójka wygrała. Ostatnim dropem, ale udało się. Dobra. Możemy teraz otworzyć jakieś skrzynki z C S A. Nie takie ze strony, tylko takie prawdziwe. Więc może na początku byśmy otworzyli... E, a może Prisma dwójkę.
Są całkiem fajne skiny do kos, zwłaszcza. Dobra, więc otworzymy sobie też już tę parę. Tutaj niestety na minus, ale nie jakoś dużo. Tutaj minusik. O, o, już myślałem, że kosa dropnie. Tak fajnie by było, jakby jakaś kosa tutaj dropła. No, nic. O, znowu spory minus. O, kurczę. Myślałem, że już będzie to kosa, jednak nie. No dobra, tutaj nic nam ciekawego nie dropi. O! O Jezu, już myślałem, że dropnie nam ta M K. Taka fajna. Player dwa. Dobra, ostatni raz. Prisma dwójka i nic. No dobrze. W takim razie otworzymy sobie może najdroższą skrzynkę, czyli op- operację Bravo. Z tych C S-owych oczywiście skrzynek. No, tutaj taki y, Butterfly Knife oddałbym bardzo mocno. Tak samo ten Akacz Fire Serpent. No, fajny drop jest z tej skrzynki. Zwłaszcza te takie stare, stare skiny, tak jak na przykład Ocean Phone albo y, Golden Koi. Fajnie było dropnąć takie skinki. Dobra, więc otwieramy i może pierwsza tak powoli. Może pierwsza powoli. Nie trzeba się śpieszyć. Proszę, kałach. Nie. Pomiędzy kosą i kałachem. I na minus dyszkę. Dobra, teraz możemy szybko otworzyć. Mm, o, tutaj zero. Następna. Kurczę, już myślałem, że dropnie ten kałach. I... Aj. O, tutaj plus. Nawet stówę. Chyba Golden Koi nam dropnął. Dobra, tutaj nic. Mm. O, tutaj plusik. Yy, ponad dyszkę. Dobra, tutaj na minus. Tutaj na plus. Co prawda dwa złote, ale zawsze jakiś plusik. No tutaj na minus. Yy, tutaj prawie na zero. Tutaj na plus, pięć złotych. Mm, no na minus dyszkę. I ostatni raz. No niestety. Dobra, teraz ostatni raz, teraz ostatni raz. No i nic. Dobra. Ajej, dobra. Było nie otwierać. Yy, to teraz może sobie otwórzmy skrzyneczkę, może Perfecto.
Albo Rockiego sobie otwórzmy, tak. To jest y, fajny, fajne rękawiczki i fajny nóż. Także możemy sobie otworzyć. pięćset złotych kosztuje pięć takich skrzyneczek i niestety field tested. Więc na minus. Tutaj znowu na minus. I no tutaj plus parę złotych. O! Ajajaj. Co to takie tanie? Dobra. Następna. O, tutaj. A nie, tu minus. Kurczę. Dobra, musi drop, muszą dropnąć te rękawiczki. Niech polecą. O, tutaj plusik, ale nie za dużo. I ostatni raz. No, minus niestety. Dobra. Otwórzmy. O, wrócił Superman. Fajnie. Więc możemy otworzyć sobie. Jest to chyba najdroższa skrzynka na stronie, pomijając skrzynkę noży. Także może być ciekawie. Taka Dragon Lorka by na pewno oddała i... No oddałoby wszystko tak naprawdę. Z tego górnego paska i tutaj może yy, Bloodsport, Bloodsport i Koalicja by oddała, ale dobra. Zobaczmy, co on dropnie. Kosa z pierwszej, ale niestety na minus. Tylko czterysta złotych ta kosa. Niestety. Następna skrzynka. Ajajaj. Minus sześć stówek aż. O! Mamy całkiem spory plus. Rękawiczki za dwa tysiące sto złotych. Dobra, możemy je sobie nawet zostawić. Więc dobra. O. I otwieramy znowu. O i niestety same gloki. No nie. Musi nam dropnąć jakiś nóż porządny. No nie taki, nie taki nóż. Jakiś porządny nóż. No. Coś lepszego niż ten Navaja Knife. No, niestety znowu minus osiem stówek aż. O! No tutaj trochę na plus, cztery stówy. No dobra. Ostatni raz. I tylko sześćset złotych. No dobra. To w takim razie otwieramy skrzynkę noży. Otwórzmy pięć skrzyneczek. Poszło. I... Uuu! Bajonetka Marble Fade nam dropła. Dobra, na plus jesteśmy trzy koła z tej skrzynki. To w takim razie możemy otworzyć jeszcze raz i... No, tym razem minus tysiąc. Dobra, otworzymy teraz trzy sobie skrzyneczki i z pierwszej... No niestety nic. To jeszcze raz.
No dobra. Możemy w takim razie sobie sprzedać te rękawiczki. Dobra. Mamy jedenaście tysięcy. W takim razie, już zbliżając się do końca odcinka, otworzymy sobie skrzynkę może T N T. Też jest całkiem droga, więc otwieramy. I tutaj y, minus dosyć spory. Uuu, plusik, plusik, fajnie, fajnie. Dobra, i ostatnia skrzyneczka, plusik, więc fajnie. Dobra. Y, w takim razie ja was żegnam, widzowie. Y, pamiętajcie o naszym kodzie. Tutaj wchodzicie sobie w doładuj się, ref kod i wpisujecie Strixet trzy i klikacie użyj. Y, kod wam daje dziesięć procent do depozytu i dolarka na start, także polecam. Y, no i co? Siema!